Witam serdecznie. Powiem o pięciu rzeczach, których nie powinno się robić dla mężczyzny. Pierwsza rzecz. Nie biegaj za nim. To nie maraton, ani casting. Druga rzecz. Nie odwiedzaj miejsc, gdzie przypadkiem można go spotkać. Po trzecie, nie proponuj jemu pomocy. Nie jesteś jego osobistą asystentką albo aplikacją do rozwiązywania jego problemów. On ma ręce, ma internet, ma dorosłość. Choć trudno nazwać takiego człowieka dorosłym i dojrzałym mężczyzną. Po czwarte, nie spotykaj się z jego otoczeniem, bo ich lubisz. Poszukaj sobie inne otoczenie. Po piąte, piąta rzecz. Nie, nie zapominaj o sobie. On nie jest centrum. Ty jesteś królową własnego życia. A królowa jest tylko jedna. Zasada jest prosta. Jeżeli musisz się za kimś uganiać, to znaczy, że biegasz w złym kierunku. Skup się na sobie i pozwól, by to oni, inni, zaczęli gonić za tobą. I tego ci życzę. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.